Ja jestem psychodietetykiem. Odnośnie zdrowego odżywiania nie ma jednej drogi do zdrowego odżywiania. To jest chyba takie hasło kluczowe. Czy powinniśmy jeść 5 posiłków dziennie? Jeżeli to Pani służy, to okej. Ja osobiście nie jestem za tym, żeby jeść tyle posiłków dziennie. W zależności, jakie żywienie wybierzemy w ciągu swojego życia.
Na 16?
Tak, ja jestem zwolennikiem tego. Ale nie wszyscy są też, nie? To są takie okna żywieniowe, może szybciutko wytłumaczę. 16 na 8 to znaczy, że przez 16 godzin nie jemy, a przez 8 godzin spożywamy pokarmy. Ja właśnie jestem na czymś takim właśnie od niedawna znowu. I ja to polecam. Ja ogólnie też jestem zwolenniczką, ale też nie dla wszystkich to jest dieta. Dieta czy sposób odżywiania. Keto dieta, czyli tam jest jeden posiłek w ciągu dnia na przykład, na którym jesteśmy w stanie funkcjonować. Nie mówię, że to jest dla każdego. Po prostu ja też jakby w swoim życiu sprawdzam dietę bardziej bogatą w tłuszcze zwierzęce czy w mięso, a też byłam na czasach, gdy byłam bezmięsna, czyli byłam na dietach wegetariańskich i wegańskich. I tak naprawdę myślę, że każda z nas powinna sobie doświadczać różne takie sposoby odżywiania i zobaczyć, na jakim sposobie się najlepiej czuje. Ja jeszcze tylko powiem, że na studiach nas uczono, że racjonalne żywienie jest najlepszym odżywianiem. Czyli nie przychodzimy na sposób odżywiania typu keto, nie przychodzimy na wegę, czy na wegetarianizm, czy na weganizm, czy na jakieś różne, jakieś śródziemnomorskie i tak dalej. Każda, myślę, że z osób powinna dostosować to do swoich preferencji, a te okna żywieniowe są faktycznie o tyle fajne, że organizm ma czas na odpoczęcie. Czyli przez te 16 godzin nie spożywa, nie eksploatujemy tych organów, one ciągle nie pracują. Jeżeli się późno gdzieś spożyjemy pokarm, to ten organizm przez cały czas pracuje, on nie ma czasu w ogóle na odpoczynek. I w tym odżywianiu, gdzie jest to okno żywieniowe 8 godzin spożywania pokarmów, 16 godzin przerwy, organizm ma czas na odpoczęcie. I można zobaczyć nawet w internecie, jest dużo osób, które osiągnęły jakąś taką fajną sylwetkę, odżywiając się w ten sposób. No dobrze, to ja tak może zacznę o sobie. No jakby to, że jestem instruktorem fitness, to myślę, że to większość z Was wie. Miałyśmy okazję się gdzieś tam widzieć na wspólnych treningach. Trenerem personalnym jestem również. I ukończyłam wiele szkoleń w związku z aktywnością fizyczną, bo jakby aktywność fizyczna od zawsze była bliska mojemu sercu. A 2 lata temu podjęłam decyzję pójścia na studia z psychodietetyki. Czemu nie dietetyki? Znaczy ja nie potrafię chyba ważyć pokarmów. Miałam okresy, gdzie ważyłam, ale po prostu to nie jest dla mnie. I postanowiłam, że nie będę się w ten sposób odżywiała.
Ważąc, myśląc ciągle o tym jedzeniu, bo człowiek po prostu dostawał, przynajmniej na moim przykładzie, po prostu już hopla, po prostu no co już może jeść, ciągle ważyć, ciągle o tym myśleć. Ja mam dużo jakby zawodowych obowiązków, zresztą wiecie, mam też trójkę dzieci. No nie jestem w stanie, ja ugotuję, one nie zjedzą, mąż to już w ogóle nawet nie patrzy na te moje jedzenie. Więc mnie to frustrowało, ja po prostu codziennie się już budziłam z taką frustracją, że postanowiłam, że nie, moim sposobem odżywiania na pewno nie będzie ważenie. I dlatego stąd mi się podoba na tą chwilę dieta keto. Ale nie mówię, że to jest dla Was też, nie? Że jakby myślę, że każdy powinien sobie wypróbować i zobaczyć, jak to na niego działa. Czemu psychodietetyka? Przez te 10 lat zauważam, że wiele osób przychodzi do mnie na zajęcia, ciągle mają ten sam cel, czyli redukcja masy ciała, nie wiem, wymodelowanie sylwetki, polepszenie swojej sprawności. I przez te tyle lat często nie osiągają tego, co by chciały. Głównym takim zamierzeniem tych studiów było to, żeby jakoś wpłynąć bardziej na psychikę, czyli co się dzieje z głową, dlaczego nie osiąga tych celów, po które tutaj tak naprawdę przychodzi. Czy wina jest bardziej w tej osobie, że ta motywacja nie jest na tyle mocna, czy sposób odżywiania, nie wie do końca jak się odżywiać, jak ćwiczyć, jest ciągle zagubiony, czy po prostu może to jest takie pobożne życzenie, chce schudnąć, a tak naprawdę ktoś nie chce, po prostu chce sobie przyjść, bo się dobrze tutaj czuje. I tak jakby mnie gdzieś tam aspekt psychologiczny bardzo interesował. Dlaczego jest tak, że ludzie nie osiągają tych celów, z którymi przychodzą już od wielu lat? Stąd psychodietetyka, bo to się wiąże często z odżywianiem. I też może taki to jest mój osobisty zajawka jakaś taka, bo też jakby moja część rodziny, od której otrzymałam geny, czyli tata, jakby się z tą nadwagą boryka, babcia, ciocia i wszyscy od strony taty. No i może zawód, który wybrałam i studia, które wybrałam, też miały pomóc mi <laughs> jakby w zrozumieniu, co się dzieje z organizmem i jak to jest, że niektórzy są szczupli i mogą jeść co chcą, a niektórzy muszą przez całe życie walczyć. O czym ta prezentacja? No właśnie o psychodietetyce, zaburzeniach odżywiania, nawykach żywieniowych i metodzie małych kroków, czyli o kaizenie. Nie wiem, czy my wszystko dzisiaj zdążymy. Postaram się w miarę szybko przez to przejść. Zaczniemy od tematu w ogóle, co to jest psychodietetyka. Ja troszeczkę już jakby poruszyłam tą definicję. Psychodietetyka to właśnie, tak jak mówię, łączy bardziej głowę ze sposobem odżywiania. Osoby z zaburzeniami odżywiania, i zaraz zobaczycie, ile jest zaburzeń odżywiania i w ogóle myślę, że każda z nas może gdzieś się w ogóle utożsamić z którymś z zaburzeń odżywiania. Zobaczycie, że bardzo ważna jest głowa. No, psychodietetyka z takiego pojęcia encyklopedycznego to multidyscyplinarna dziedzina łącząca wiedzę z zakresu dietetyki, medycyny oraz psychologii. Głównym celem psychodietetyki jest wprowadzenie trwałej zmiany w sposobie, w jakim pacjent się odżywia.
Czyli nawyków zmiana, tak?
Tak, dlatego będzie też o nawykach. Oraz poprawę jego satysfakcji z życia, samopoczucia i wyglądu. Tak jak ja Wam mówiłam, miałam taki okres w życiu, że byłam sfrustrowana na maksa sposobem odżywiania i myślę, że stąd też te studia. No więc tak.
Wymienionych mam tutaj 16 zaburzeń odżywiania, a może jest ich więcej, myślę, że to są jedne z główniejszych. Może podpowiecie w ogóle o jakimś zaburzeniu, o którym słyszeliście? Co może być zaburzeniem odżywiania?
Bulimia, anoreksja.
To takie najbardziej znane.
Najbardziej znane. Ja mam ich 16 wymienionych, zaraz zobaczycie, czym się charakteryzuje jakby każdy. Selektywne zaburzenie odżywiania, czyli jest to zaburzenie psychiczne objawiające się niechęcią w stosunku do jedzenia, ale także lękiem przed jedzeniem. Często jest tak, że w wieku dziecięcym dzieci wybierają sobie na przykład 1, 2, 3 produkty i się tym przez cały czas żywią. Jest jakby dieta uboga w różne pokarmy spożywcze. I to już jest zaburzenie. Osoby właśnie są w stanie jeść tylko wybrane, konkretne produkty. Słucham?
5 dni pierogi bez przerwy, to już po prostu.
3 dni albo 4 dni pierogi.
Ale może z mięsem, wiesz, z truskawkami? Te same?
O Jezu. Ja zawsze mówię, że to jest autystyczne.
Ale to jest dziwne, nie miałam nigdy czegoś takiego.
Ja też nie, ale wiem, że dzieci mają. To już widzisz, że możesz mieć jakieś zaburzenie, nie? Selekcjonujemy sobie jakby konkretny produkt, konkretne danie i jakby jedziemy z nim przez cały czas. Kolejnym zaburzeniem bulimia, żarłoczność psychiczna. Myślę, że większość osób wie, na czym polega. Ja szybciutko jeszcze pokrótce powiem. Czyli takie objadanie się intensywne i później wywoływanie wymiotów. I to nie jest tak, że to są tylko osoby otyłe, to też osoby bardzo szczupłe mogą mieć tą chorobę, te zaburzenie. I to faktycznie trzeba by leczyć już u psychologów, u lekarzy bądź u psychodietetyków. Podczas pewnych epizodów pacjent objada się w niekontrolowany sposób, a następnie próbuje pozbyć się pokarmu z organizmu w sposób niezdrowy. Zwykle to są wymioty. Bardzo intensywnie ćwiczy. To też jest często taki dodatkowy symptom, że coś tutaj jest nie tak. Lub korzysta ze środków przeczyszczających. Podobnie jak przy anoreksji w dużej mierze pochłania ją wygląd własnego ciała i zbyt surowo ocenia mankamenty własnej sylwetki. Często przy bulimii w ogóle są tak, zęby uszkodzone, próchnica wchodzi, nie? Tak, ze względu na kwas, który się wydobywa przez wymioty. Więc często jeszcze po zębach możemy zobaczyć, czy w ten sposób się nie odżywiają. Pika to są rzeczy niejadalne. U mnie faktycznie były takie przypadki w rodzinie, u moich małych dzieci, że jadły typu proszek, typu jakieś kuleczki. I to są rzeczy niejadalne, czyli osoba się odżywia rzeczami niejadalnymi, typu papier, włosy, klej. Czekajcie, włosy, kamyki, tkaniny, kreda, brud, papier, mydło, wełna, a nawet detergenty do prania. Jak w przypadku na przykład moich dzieci, to był przypadek, bo w ten...
Mi się przecież układ cały ten żołądek i tak dalej, nie?
Dokładnie. Ale niektórzy jakby, nie wiem, znacie może takie osoby, które w ten sposób...
Jezu. To znaczy ja słyszałam, że są właśnie takie osoby, które jedzą włosy.
Ja czasami o papierze słyszałam na przykład, że ktoś sobie spożywa włosy.
Te włosy i to mnie tak, ja byłam tak w szoku, że no.
Ja widzę, że niektórzy po prostu zwierzą Gryzą tą gąbkę.
Co, gąbkę?
O matko.
Brudne, śmierdzące gąbki.
O matko.
To już może być pod zaburzenie, nie?
Ale to też jest jakieś zaburzenie psychiczne bardziej, nie?
Takie odżywiania
Chyba.
psychiczne. To wszystkie to są psychiczne. Co to teraz wam mówię, to jakby musi zadziałać ktoś z głową tutaj, nie?
Sobie gąbkę, tą też ją myjesz, a ty sobie to pogryziesz.
To prowadzi przede wszystkim do zatruć, infekcji, faktycznie ten układ pokarmowy możemy uszkodzić i może być dysfunkcja tego układu oraz urazu samych jelit, więc takie zaburzenie również występuje. ARFID, unikanie lub ograniczenie przyjmowanych określonych rodzajów pokarmów, czyli może nam nie pasować konsystencja, to też jest zaburzenie. Może nam nie pasować zapach, może nam nie pasować kolor i wynika z lęku przed zadławieniem się i zakrztuszeniem, kolejno przed wymiotowaniem oraz innymi skutkami. Czyli osoba taka z takim zaburzeniem nie spożywa danego pokarmu, bo się boi, że się zadławi, zakrztusi, wymiotuje. Jest to w miarę tak od niedawna wykryte takie zaburzenie. Od 2013 roku zostało stwierdzone jako zaburzenie odżywiania i doprowadza do znacznej utraty masy ciała i sporych niedoborów żywieniowych, ze względu też na selekcję, nie? Czyli widzimy, że te pokarmy nam nie pasują, ta konsystencja pokarmu nam nie odpowiada i się zaczyna selekcja też. Czyli te drugie jakby zaburzenie się włącza. Te, które przedstawialiśmy jako pierwsze, czyli selektywne zaburzenie odżywiania, czyli unikamy wielu pokarmów. Ortoreksja, i zaraz wypełnicie test, to jest obsesja na punkcie zdrowego odżywiania i to też nie jest zdrowe, gdy mamy jakby mocną fiksację.
A są takie osoby niestety.
Są. I chciałabym, żebyście teraz wykonały test z ortoreksji, ok? Taka chwila jakby przerwy od tego, co...
Sąsiad mi się skarżył, że żona nie chciała z nim jechać na wakacje, bo odchudzała się, nie? I miał problem, nie? Bo ona musi stały...
I to już jest, wie Pani, to już jest zaburzenie.
No i...
Uważam, że powinniśmy funkcjonować w życiu takim...
Ale to jest tak jak z tą restauracją, jak ktoś się na to nie pójdzie, bo jest narażony i żeby to ograniczyć, to się nie pójdzie, no.
To będzie też jeszcze o kolejnych, nie? Słuchajcie, mamy test oceny zachowań żywieniowych, test Bartmana i to jest dotyczący ortoreksji. Przeczytajcie sobie spokojnie pytania i odpowiedzcie tylko tak bądź nie. Czy spędza Pani więcej niż 3 godziny dziennie na planowaniu posiłków? Czy planuje Pani, Pan posiłki z dziennym wyprzedzeniem? Czy wartość odżywcza posiłku jest dla Pani ważniejsza od przyjemności jego spożywania? Czy czuje Pani, Pan, że wraz ze wzrostem jakości Pani diety, Pana, jakość życia pogorszyła się?
Czy staje się Pani coraz bardziej wymagająca wobec siebie? Pani, Pan? Czy potrafi Pani zrezygnować z przyjemności związanej z jedzeniem na rzecz zdrowej diety? Czy przekonanie o zdrowej diecie powoduje poprawę Pani samooceny? Czy źle ocenia Pani ludzi, którzy nie odżywiają się zdrowo? Są zawarte dwa pytania. Mam nadzieję, że akurat macie te same odpowiedzi. <laughs> Kolejnym, czy czuje się Pani winna i zniechęcona, gdy nie dotrzymuje Pani warunków swojej diety? Czy Pani dieta powoduje, że się izoluję od innych? I czy utrzymywanie diety zapewnia Pani poczucie całkowitej kontroli nad sobą? Za każdą twierdzącą odpowiedź tak ankietowany otrzymuje jeden punkt. Czyli podliczcie sobie wszystkie odpowiedzi na tak. To ogólnie jest takie bardzo mocno rygorystyczne, myślę, ale uzyskanie przez respondenta, czyli przez Was, punktów 4 bądź powyżej 4 stanowi podstawę stwierdzenia ortoreksji, czyli zaburzenia odżywiania. 4 bądź więcej niż 4. Ile macie?
1.
4.
1.
5. Mamy zliczyć, tak?
1, chociaż to gdzie...
Zliczyć tylko te punkty na tak. I liczymy, ile jest odpowiedzi na tak. Każde tak to jest jeden punkt.
To ja mam 6.
1.
I teraz odpowiedzi 4 punkty, czyli 4 odpowiedzi na tak, bądź więcej, według testu Bartmana stwierdza ortoreksję, czyli zaburzenie odżywiania. No jakby po nim się stwierdza tą ortoreksję, więc postanowiłam podzielić się z Wami tym testem. To oczywiście jest dla Was. Nie stresujcie się. Odnośnie ortoreksji, moje drogie. Czyli to jest obsesja na punkcie zdrowego odżywiania. Wbrew pozorom skutki tego zaburzenia mogą być również poważne. Polega na tym, że osoby z ortoreksją rezygnują z coraz to większej ilości produktów spożywczych, ponieważ uważają, że mogą one jej zaszkodzić.
W ogóle w tym, nie, co, czego nie jedzą, to też się boją, że się zatrzyma.
Tak, dokładnie, dokładnie. One wszystkie się gdzieś tam wiążą, te wszystkie zaburzenia. Zwraca baczną uwagę na skład, pochodzenie, sposób przygotowania, czy nawet materiały, które posłużyły do zapakowania konkretnego produktu. To już jest taki bardzo mocno zaawansowany...
Ja słyszałam, że ludzie też pytają w restauracji, gdzie to leżało w ogóle, koło czego, nie? I to jest już po prostu takie czerwone światło, że
Że coś może być na rzeczy, nie?
coś nie halo.
Nie jest to nic złego, jeżeli się, wiecie, no odżywiamy zdrowo jak najbardziej, jakby my propagujemy zdrowy styl życia i aktywny styl życia, dopóki nie stanie się chorobliwą obsesją, tak jak tutaj mówi koleżanka, że idziemy do restauracji i po prostu pytamy kelnera już o wszystko, jak, z czego i tak dalej. Myślę, że każdy z nas miał jakiś epizod takiego zaburzenia odżywiania w swoim życiu. Ja też miałam różne jakby epizody w życiu. Kolejnym zaburzeniem jest drunkoreksja, Czyli inaczej alkoreksja, czyli już możemy sobie to gdzieś tam związać z nadmiernym spożywaniem alkoholu i anoreksją. I też są takie osoby, może znacie osoby, które w miarę dużo spożywają alkoholu, tak, bo nie spożywają pokarmów często, nie? Faktycznie tak.
Ale ponoć alkohol przyczynia się na przykład do wzmożonego.
Ale nie u wszystkich. Tak, ale są osoby, nie wiem czy znacie, ale ja w swoim jakby życiu widziałam osoby, które są tak chude, które spożywają alkohol, że to są chorobliwie jakby szczupłe, bo nie spożywają pokarmów. To też jest w miarę takie zaburzenie, które od niedawna funkcjonuje w takim słowniku zaburzeń, bo w 2008 roku zostało jakby nazwane jako drunkoreksja. Polega na ograniczeniu spożywania pokarmu po to, aby wypicie alkoholu nie doprowadziło do wzrostu masy ciała. Lęk przed zwiększeniem wagi, niewłaściwy odbiór własnego wyglądu, znaczny spadek wagi, oczywiście poniżej normy dla danego wieku. Na piedestale jest alkohol. Diabulimia to też jest takie schorzenie, gdzie łączone są jakby dwa zaburzenia. Występują niektórych diabetyków, ale chorujących na cukrzycę typu pierwszego. Związane jest ono z celowym pomijaniem dużych dawek insuliny lub ich zmniejszaniem, aby stracić na wadze. Osoby te zmniejszają również ilość przyjmowanych pokarmów, ponieważ mają zaburzony obraz własnego ciała. Główne symptomy przy tym zaburzeniu to spadek masy ciała, wysoka wartość glikemii oraz niewłaściwy sposób odżywiania, przypominający ten pojawiający się przy bulimii, czyli napady znowu jedzenia, podbijanie sobie glikemii, no i to często doprowadza do wymiotów. Już ósmym zaburzeniem jest BED. Tak, nie BED, tylko właśnie to się tak pojedynczo wymawia. Napady objadania to problem zdrowotny, który przypomina bulimię. Pojawiają się tutaj epizody niekontrolowanego spożycia dużych ilości jedzenia, co w konsekwencji ujawnia się wstrętem do własnej osoby i poczucia winy. Jedzą spore porcje posiłków, mimo że nie odczuwają fizycznego głodu. Jedzą szybciej niż normalnie, często w samotności. Nie przeczyszczają się jak przy bulimii. Czyli sposób jakby wydalania tego z organizmu, nie? Czyli jemy tutaj, nie będąc głodnym, napadamy jakby na to jedzenie i nie przeczyszczamy się po tym. Zespół Gortman to zespół smakosza. Może dla mnie to jest chyba jedno z takich zaburzeń, gdzie jakoś nie wpływa mocno na psychikę. Jednak na portfel już myślę, że tak. Pacjent odczuwa chęć spożywania jedynie wyrafinowanych i ekskluzywnych pokarmów, czyli to troszeczkę też selekcja taka pokarmowa. Wydaje się niegroźna, ale prowadzi nieraz do trudnej sytuacji finansowej, czyli spożywanie produktów z najwyższej półki. Więc wiadomo, że cenowo możemy to odczuć. Prowadzi też do konfliktów w rodzinie, lęków, a nawet drażliwości. Zespół przeżuwania, czyli ruminacji, to nieco odmienny problem zdrowotny. Cechuje się on tym, że osoby, która się z nim zmaga, treść pokarmowa cofa się z żołądka do jamy ustnej bez wcześniejszego prowokowania wymiotów. To jest bardziej zdrowotny, bym myślała, niż psychologiczny.
problem. No, za dużo tutaj nie powiem, czyli cofa nam się jedzenie do jamy ustnej, no niezbyt przyjemne. Zespół nocnego jedzenia, czyli syndrom objadania się takiego w nocy. <laughs> Najlepiej. Mają to kobiety w ciąży, ale się okazuje, że nie tylko. Czyli wielokrotne, niekontrolowane spożycie posiłków, oczywiście w nocy. Część robi to świadomie, inni niestety nie, czyli w czasie lunatykowania. Takie zaburzenie też występuje. Bigoreksja, zbyt duża koncentracja na własnym ciele, tutaj przede wszystkim budowanie masy mięśniowej, spożywanie dużej ilości białka. Głównym pragnieniem pacjentów jest przy tym zaburzeniu zwiększenie masy o muskulaturę, czyli diety wysokobiałkowe, preparaty i odżywki dla sportowców, uprawiają sporty siłowe w celu zwiększenia masy ciała. Problem jest, gdy takie osoby mają skrzywione zwierciadło dotyczące własnej osoby. Często postrzegają się jako osoby szczupłe. Ja może z tego względu, że jakby pracuję z osobami, które gdzieś tam dbają o siebie, ja zauważam u mężczyzn, że często mają tak, że już są mocno rozrośnięci, a oni wciąż mają taki kompleks, że są zbyt mali, zbyt mało mają tych mięśni, no i to też jest zaburzenie. Ciągle im mało jakby. I wtedy wchodzą w jakieś takie sterydy czy inne takie niezbyt przyjemne rzeczy. Anarchia żywieniowa, nieprzywiązywanie wagi do posiłków, czyli chaos żywieniowy. Nie wiem, czy macie coś takiego? Czyli jecie co popadnie? No i tutaj troszeczkę w tej anarchii żywieniowej grupa osób, które jakby w jakiś sposób odżywiania preferuje, odżywiają się bardzo, bardzo niezdrowo. Oprócz tego, że nie kontrolują tego, co jedzą, jak jedzą, kiedy jedzą, to jeszcze jakiekolwiek pokarmy to są typu fast food, zupki chińskie, gorące kubki, czyli typowo przetworzone, stuprocentowe jedzenie. Czyli to też jest zaburzenie odżywiania, czyli ze zdrowiem nie ma tu nic wspólnego. Często nie używają, jedzą w biegu i często nie używają sztućców nawet. Są takie osoby. Występuje również takie zaburzenia jak bulimoreksja, do 16 tylko doliczamy, także zaraz kończymy. Czyli połączenie bulimii i anoreksji. Określa się ją często jako zespół objadania się i przeczyszczania. Polega na tym, że napady objadania się pojawiają na zmianę z okresami głodówki oraz okresami spokoju. Czyli jak przy anoreksji głodówka, nie jemy prawie nic, tak przy bulimii objadamy się i później przeczyszczamy. I to jest połączenie, czyli są osoby, które mogą mieć dwa zaburzenia naraz. Zespół oczyszczania, jedzenie w normie plus przeczyszczanie, czyli ktoś się odżywia normalnie, w miarę zdrowo, nie wiem, może bym tak nawet odważyła się powiedzieć tak jak i my, ale musi się przeczyścić. Brać środki przeczyszczające, moczopędne, żeby tą masę ciała przez cały czas zbijać. To też nie jest droga, no droga do jakiejś ładnej sylwetki na pewno. Tak jak mówię, nie objadają się, zwykle jedzą normalnie lub nawet niewielkie porcje, stosują środki przeczyszczające i powodują wymioty i środki jakieś moczopędne. I ostatnim takim chyba najbardziej znanym i już troszeczkę wspomnianym jest jadłowstręt psychiczny.
Anoreksja, czyli tak kolokwialnie mówiąc niejedzenie. Osoby dążą do osiągnięcia jak najszczuplejszej sylwetki, a kiedy już osiągną określoną masę swojego ciała, zwykle nadal nie są zadowolone ze swojej sylwetki. Efekt to jest niedożywienie, a czasami nawet śmierć.
Ciężko nawet.
No, zależy, czy ktoś wyjdzie z tej, nie?
Ciężko to się odbywa.
Ja może nie miałam do końca nic wspólnego z osobami, które miały takie zaburzenia, przynajmniej nic o tym nie wiedziałam. Myślę, że warto spojrzeć w swoich domach, jak się odżywiamy, jak się odżywiacie wy, jak się odżywiają wasze dzieci. Jeżeli widzicie jakiś taki syndrom, to już miejcie taką może lampkę czerwoną zapaloną, że coś może być nie tak, że to może być jakieś zaburzenie odżywiania. I tak naprawdę chciałabym Was zaprosić już na kolejny wykład dotyczący nawyków, czyli jak powolutku wychodzimy z takich różnych nieprawidłowych nawyków żywieniowych. Serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj.